Skafander to ważny symbol. Ochrania nie tylko twoje ciało, ochrania cały kosmos.
Gotowy do startu?
Gotowy to mało powiedziane.
Na koniec świata?
I...
Zgłaszam dziurę w tarczy.
Dziękuję.
Cześć! Wiem, że trochę czekaliście na kolejny film na moim kanale, ale w końcu jest. Bo oto Buzz Astral podbija kina na całym świecie i już na samym wstępie wprowadza nas w ciekawą, alternatywną rzeczywistość. Oglądamy bowiem film, który w 1995 roku miał tak spodobać się Andiemu, chłopcu z serii Toy Story, że otrzymał on zabawkę Buzza Astrala, co właściwie napędziło fabułę całej pierwszej części tego cyklu. Czy jednak w najnowszym filmie Pixara dużo jest nawiązań do Toy Story? Czy napotkamy tam jakieś nawiązania do postaci Chudego, Jessie albo Rexa? A jeśli nie, to dlaczego? Tego wszystkiego dowiecie się już teraz. Zapraszam. Opis filmu. Na początku ostrzegam osoby, które jeszcze nie były w kinie, że w moim materiale aż roi się od spoilerów. A zatem film opowiada o Buzzie Astralu, wspaniałym strażniku kosmosu, który wraz z ogromną załogą podróżuje przez wszechświat. Wskutek źle podjętych decyzji, za które Buzz czuje się odpowiedzialny, wszyscy zostają uwięzieni na nieprzyjaznej planecie, zamieszkałej przez krwiożercze pnącza i ogromne owady. Ludzie jednak nie mają zamiaru się poddać. Dokładają wszelkich starań, by naprawić statek i wytworzyć nowe paliwo w formie kryształu, którego potrzebują, aby odlecieć w przestworza. Misja Buzza polega na testowaniu owego paliwa w przestrzeni kosmicznej. Musi ono pozwolić na osiągnięcie hipernapędu i pozostać stabilne. Niestety, każda próba, która dla niego trwa zaledwie 4 minuty, odbiera mu ponad 4 lata życia wśród ludzi, którzy pozostali na planecie. Buzz nie poddaje się jednak, nawet wtedy, gdy kolejni jego przyjaciele umierają ze starości, a planetę atakuje tajemniczy Zurg. Z pomocą nowych towarzyszy, w tym wnuczki swojej dawnej przyjaciółki, szuka sposobu na ocalenie ludzi i odesłanie wszystkich do domu. Moim zdaniem film jest bardzo efektowny, ciekawy wizualnie i fabularnie. Zdecydowanie nie można odmówić kunsztu animatorom, którzy nad nim pracowali. Podobały mi się również lekcje płynące z seansu, które, choć może nie są jakoś bardzo odkrywcze, to jednak wciąż działają. Po pierwsze, każdy popełnia błędy, ale z ich następstw mogą wyniknąć również dobre rzeczy. Po drugie, ciągła walka o powrót do tego, co było, odbiera nam radość z tego, co mamy obecnie. I po trzecie, czasem naszym największym wrogiem jesteśmy my sami. Czas i miejsce akcji.
Niestety nie wiemy dokładnie kiedy ani gdzie ma miejsce akcja filmu. Wszystko rozgrywa się w odległej przestrzeni kosmicznej, w najpewniej dalekiej przyszłości. Bohaterowie lądują na przypadkowej planecie, oddalonej od Ziemi o ponad 4 miliony lat świetlnych, czyli, według przelicznika, z którego skorzystałam, jest to 397 trylionów, 617 biliardów, 267 bilionów, 600 miliardów kilometrów. A żeby było łatwiej sobie to wyobrazić, to widzicie teraz tę liczbę na ekranie. Sama planeta z wyglądu przypomina nieco postapokaliptyczną Ziemię, z gęstymi lasami, jaskiniami i skalnymi pustyniami. Podłoże, jak zauważa Buzz, jest nieco niestabilne, a jedynymi mieszkańcami planety są zabójcze pnącza i owady. Buzz Astral a Toy Story. Oczywiście ciężko o brak jakichkolwiek nawiązań do serii Toy Story, szczególnie do pierwszej części tego cyklu, w której Buzz jest głównym bohaterem obok kowboja Chudego. W najnowszym filmie poświęconym jemu samemu Buzz schodzi na obcą planetę i relacjonuje swoje spostrzeżenia, zapisując je w dzienniku wyprawy. Oczywiście to samo robi w filmie Toy Story. W obu przypadkach opisuje nowo poznaną przestrzeń, zarówno obce ciało niebieskie, jak i dziecięcy pokój, jako dziwną planetę, na której nie dostrzega żadnych inteligentnych form życia. W filmie Toy Story jego wypowiedź przerywa Chudy, który później staje się jego kumplem, zaś w najnowszym filmie czyni to najlepsza przyjaciółka Buzza, Alisha. W obu filmach Buzz dysponuje uszkodzonym statkiem kosmicznym. Oczywiście w Toy Story było to opakowanie po zabawce, a nie prawdziwy statek. Wówczas również nadmienia on, że naprawa z pewnością trochę potrwa, tak samo jak potrwała ona w najnowszej animacji. W obu filmach pojawia się też pojęcie hipersnu, z tym, że w najnowszej animacji Buzz faktycznie się z niego wybudza. Powierzchnia planety w obu filmach wydała mu się też trochę niestabilna, jednak w najnowszym filmie był to faktyczny grunt, a w Toy Story kołdra na łóżku Andy'ego. Również w Toy Story Buzz pyta Chudego, czy w miejscu, do którego trafił, potrafią już czerpać energię z krystalizacji materii, co jest nawiązaniem do paliwa pozyskiwanego w najnowszym filmie Pixara. Podobnie w obu filmach Buzz początkowo nie cieszy się z nowego towarzystwa, w końcu jednak staje się częścią drużyny. Buzz Astral używa również lasera i skrzydeł, które kojarzymy z zabawką serii Toy Story, jakiej wypowiada on słynną kwestię na koniec świata i jeszcze dalej. Jednak w najnowszym filmie nie jest to monolog, a raczej hasło, którego drugą część ma dokończyć inna osoba, początkowo Alisha, później zaś jej wnuczka Izzy. W filmie Toy Story 2 z 1999 roku na ekranie pojawia się Zurg, nowa zabawka będąca wrogiem Buzza z jego filmowego uniwersum. W pewnym momencie Zurg informuje Buzza, iż jest on jego ojcem, co dla fanów na całym świecie było oczywistym nawiązaniem do Gwiezdnych Wojen.
W najnowszej animacji Pixara twórcy przytoczyli ów dialog. Na widok postaci kryjącej się pod pancerzem Zurga, Buzz pyta, czy jest on jego ojcem. Tu jednak fabuła idzie o krok dalej i zdradza, kto tak naprawdę kryje się pod złowrogą maską. Nie ojciec Buzza Astrala, a sam drugi Buzz Astral, przybywający z przyszłości. W przeciwieństwie do zabawkowego Buzza, którego wygląd pozostaje niezmienny przez wszystkie części Toy Story, nowy Buzz Astral w ciągu trwania całego filmu wielokrotnie zmienia swoje ubranie. Część z jego kombinezonów wzorowana jest na tych, które naprawdę używane są przez astronautów w NASA na stacjach kosmicznych. Nowy Buzz Astral nie ma również charakterystycznej spirali na podbródku, a dołek bardziej adekwatny dla żywego człowieka, którego gra. W najnowszym filmie nie pojawią się również żadne zabawki, ale za takową poniekąd można uznać Kotexa, uroczego, terapeutycznego kotorobota. Tak więc wszystkie nawiązania do Toy Story, które dostrzeżemy w najnowszym filmie o Buzzie Astralu, dotyczą samego Buzza i jego nawyków, charakteru oraz osobowości. Nie znajdziemy tu niczego, co miałoby związek z Chudym, Andym czy Jessie, a to z prostego powodu, bo choć film o Buzzie Astralu ma swoją premierę niemal 30 lat po pierwszej części Toy Story, to według chronologii wydarzeń przedstawionych w Toy Story, to tegoroczny film był pierwszy. Jest on po prostu spin-offem, w dodatku pierwszym w historii studia Pixar. Andy obejrzał przygody Buzza Astrala i na tej podstawie otrzymał urodzinowy prezent – zabawkę. Zabawkowy Buzz Astral kopiuje teksty i zachowania postaci z filmu, na wzór którego został stworzony, nie odwrotnie. Można wręcz powiedzieć, że są to dwie osobne postaci, które choć zachowują się podobnie i podejmują zbliżone decyzje, to jednak funkcjonują w całkiem innych światach i stanowią odrębne byty. Nawiązania do innych filmów animowanych. Oczywiście w najnowszym filmie o Buzzie Astralu dostrzeżemy kilka nawiązań do studia Pixar i jego innych filmów. I tak, pojemnik na paliwo, które ma kształt kryształu, nawiązuje do zbiorników, w których w filmach Potwory i Spółka i Uniwersytet Potworny łapano i przechowywano dziecięcy krzyk i śmiech. Natomiast na końcu filmu w biurze Burnside'a, który zastąpił Aliszę, widać robota z krótkometrażowego filmu Pixara z 2008 roku, dziejącego się w przestrzeni kosmicznej w tym samym czasie co Wall-E. Na samym początku filmu, gdy statek dowodzony przez Buzza przemierza kosmos, w tle widać konstelację gwiazd, która układa się w kształt lampki. Jest to oczywiście symbol Pixara. Zaś w innej scenie można dostrzec samochód Pizzy Planet. W animacji pojawiają się również nawiązania do innych filmów Disneya. Na przykład terapeutyczny robot Kotex swoim zachowaniem, a także przypisaną rolą, pomocą osobie, której został powierzony, przypomina Baymaxa z filmu Wielka Szóstka. Natomiast w momencie, gdy statek Buzza Astrala ląduje na obcej planecie po raz pierwszy, w tle widać kilka skał, które przypominają swoim kształtem Olafa z Krainy Lodu. Osobiście uważam również, że atakujące Buzza i jego towarzysze owady przypominają te, które narobiły strasznego zamieszania w filmie Ralph Demolka.
Nawiązania do innych filmów science fiction. Najnowszy film o Buzzie Astralu czerpie pełnymi garściami z klasyków kina science fiction, których nie sposób przegapić. Gwiezdne Wojny. Do tej serii występuje kilka widocznych nawiązań, jak choćby początkowa ucieczka głównych bohaterów, Buzza, Aliszy i Rekruta, wybaczcie, ja nie wymówię tego jego nazwiska, tak samo jak Buzz nie był w stanie, przed drapieżnymi pnączami. Jest ona wskazana jako bardzo podobna do sceny ze zgniatarką śmieci w filmie Gwiezdne Wojny, część czwarta Nowa Nadzieja z 1977 roku. Oprócz tego, jak wcześniej wspomniałam, już w serii Toy Story postać Zurga przywoływała na myśl Dartha Vadera. Broń, której Astral i jego towarzysze używali, choćby w walce z pnączami, ma przypominać tę, którą wykorzystywali bohaterowie Gwiezdnych Wojen, oczywiście poza świetlnymi mieczami. Statek Buzza, przy pomocy którego ten testował nowe paliwo, przypomina zaś myśliwiec X-Wing, należący do Luke'a Skywalkera. Sam Buzz, choć w filmie często zmienia swój strój, to w jednej ze scen nosi pomarańczowy kombinezon lotniczy, taki jak Luke. Gdy zaś Buzz Astral powraca na planetę po teście, który w końcu zakończył się sukcesem, bagnisty krajobraz przypomina wielu osobom planetę Mistrza Yody. E.T. Zetknięcie palców, które towarzyszy mottu na koniec świata i jeszcze dalej, wymawiane przez Buzza Astrala i jego przyjaciółkę Aliszę, przypomina wielu osobom gest wykonywany przez Elliota i E.T.'ego w filmie z 1982 roku. Jak jednak zapewniają twórcy, nie było to zamierzone działanie. Jest to raczej mały, prywatny easter egg. Taki gest wykonują bowiem między sobą reżyser filmu Angus MacLane i jego córka. Obcy, część pierwsza i druga. Z tych dwóch filmów zaczerpnięto wygląd wnętrza statku kosmicznego, który posiadł Zurg. Oczywiście nawiązaniem są również ogromne owady, śpiące w jednym z opuszczonych magazynów, do którego trafia Buzz, a które wyglądają jak kolonia kosmitów. Również scena, w której Buzz kryje się w przewodzie wentylacyjnym, a Zurg próbuje go złapać, nawiązuje do serii o obcych. Zagubieni w kosmosie. Podobnie jak bohaterowie filmu z 1998 roku, tak i Buzz Astral w swojej najnowszej animacji próbuje wpłynąć na bieg wydarzeń i uratować ludzi, którzy wraz z nim utknęli na obcej planecie. Jednocześnie odkrywa on, że Zurg, będący w rzeczywistości starszą wersją jego samego, ma obsesję na punkcie cofnięcia się w czasie i uchronienia wszystkich przed nieszczęsnym lądowaniem, tak samo jak ma to miejsce w Zagubieni w kosmosie. Star Trek. Wyraźnym nawiązaniem do tej serii jest obecność rudego kota. Buzz Astral otrzymał koteksa od swojej przyjaciółki, aby ten pomógł mu radzić sobie z traumą związaną ze zmianami, jakie zaszły na planecie podczas jego nieobecności. Kotex staje się jego wiernym pomocnikiem i towarzyszem, a jego działania wychodzą poza schemat pracy zwykłego robota.
Natomiast w serii Star Trek Nowe Pokolenie pojawia się rudy kot imieniem Spot. Nie jest on jednak robotem, a prawdziwym zwierzęciem, które odwrotnie ma pomóc androidowi stać się bardziej ludzkim. 2001 Odyseja Kosmiczna. Z tego filmu twórcy opowieści o Buzzie Astralu zaczerpnęli złowrogo świecące oczy robotów, obdarzając nimi armię Zurga. Nawiązaniem do tego filmu jest również tęczowa poświata, która otacza statek Buzza za każdym razem, gdy zbliża się on lub osiąga hiperprędkość. Interstellar. Buzz Astral, dokonując testów paliwa, przebywa w kosmosie zaledwie kilka minut, jednak na planecie, gdzie pozostali jego przyjaciele, mijają lata. Jednocześnie, gdy wraca, widzi on, jak jego towarzysze się zmienili, założyli rodziny, postarzeli się, a w końcu umarli, podczas gdy jego czas się w żaden sposób nie ima. Koncepcja ta przywołuje na myśl właśnie film Interstellar, w którym główni bohaterowie również podlegają innym prawom czasu niż ich bliscy na Ziemi, podczas gdy oni przebywają zaledwie kilka godzin na wodnej planecie, nawiedzanej przez gigantyczne tsunami, na Ziemi mijają ponad 2 dekady. Dodatkowym nawiązaniem jest scena, w której Buzz po powrocie z kolejnej nieudanej próby nie spotyka już swojej przyjaciółki Aliszy. Okazuje się, że zmarła podczas jego nieobecności i pozostawiła mu swoje nagranie, gdy jako staruszka leżała w szpitalnym łóżku, a u jej boku stała kilkuletnia wnuczka. Na końcu filmu Interstellar główny bohater niemal tak samo młody jak na początku swej misji trafia do szpitala, w którym spotyka swoją córkę, niegdyś kilkulatkę, teraz starszą panią u kresu życia, otoczoną przez rodzinę. Oprócz tego twórcy skorzystali również z faktu, iż dubbingujący Buzza Astrala Chris Evans gra słynnego Kapitana Amerykę. W jednej ze scen Izzy, wnuczka Aliszy, zwraca się do Buzza słowami „po twojej prawej”. Nawiązuje w ten sposób do wypowiedzi tytułowego bohatera z filmu Kapitan Ameryka, Zimowy Żołnierz, która brzmi „po twojej lewej”. Oprócz tego twórcy wskazali również na nawiązania do innego filmu z serii Kapitan Ameryka – Pierwsze starcie. Chodzi o moment, gdy Buzz na początku filmu wybudza się z komory kriogenicznej, zupełnie jak Kapitan Ameryka w filmie o nim samym. Nie można również zapomnieć o jeszcze jednej kwestii, która łączy te dwie postaci. Fakt bycia wyjętym poza działanie czasu. Choć z różnych powodów, to jednak oboje, i Buzz, i Kapitan Ameryka, nie starzeją się jak wszyscy otaczający ich ludzie. Muzyka. Kiedy na ekranie pojawia się Zurg, przeciwnik Buzza Astrala, słychać utwór, który może przywołać na myśl Marsz Imperialny Johna Williamsa z serii Gwiezdne Wojny. Z pewnością nie jest to mylny trop, ponieważ kompozytor filmu o Buzzie Astralu, Michael Giacchino, tworzył muzykę dla takich dzieł jak Star Trek z 2009 roku i Łotr 1 z 2016 roku. Inne ciekawostki.
Według założeń twórców w 1995 roku Andy, bohater animacji Toy Story, miał zobaczyć film o Buzzie Astralu, jednak nie w momencie jego premiery. Miał to być film, który funkcjonował już w społecznej świadomości i, co więcej, nie był pierwszym obrazem tego typu. Miał być poprzedzony filmami z lat 70. i 80., grami wideo, a nawet serialem animowanym dla dzieci. Strój, który przez część filmu nosi Darby, najstarsza członkini nowego zespołu Buzza, ma swoją nazwę – Tempus. Jest to nawiązanie do Tempus Morph. Była to bowiem jedna z roboczych nazw dla Buzza Astrala na początku tworzenia serii Toy Story, jako że rodzinną planetą Buzza jest właśnie Morph. Według amerykańskiej skali klasyfikacji filmów animacja o Buzzie Astralu ma kategorię PG, która sugeruje obecność rodziców w czasie seansu z dzieckiem, podczas gdy cała seria Toy Story miała kategorię G, oznaczającą film ogólnodostępny i przeznaczony dla widza w każdym wieku. Jednocześnie ze względu na homoseksualny pocałunek mający miejsce w filmie, w Singapurze animacja Pixara otrzymała ocenę równą kategorii R w USA, która wprowadza ograniczenia i zabrania oglądania filmu dzieciom poniżej 17 roku życia bez opieki osoby dorosłej. Buzz Astral stał się w Singapurze pierwszym filmem animowanym z takim ograniczeniem. Został on również zakazany w Emiratach Arabskich i wielu innych krajach muzułmańskich, właśnie z powodu wątku homoseksualnego. Może nie każdy zwrócił na to uwagę, ale słowo astral w imieniu Buzza nawiązuje do jego kosmicznej roli i stanowi odpowiedź na angielskie słowo lightyear, które oznacza rok świetlny. Natomiast nazwiska wielu postaci w filmie nawiązują do mostów w Portland w stanie Oregon, np. Hawthorne, Burnside czy Sellwood. Jest to pierwszy pełnometrażowy spin-off i jednocześnie drugi prequel studia Pixar po Uniwersytecie Potwornym. Jednocześnie nie jest to pierwsze dzieło filmowe poświęcone Buzzowi poza serią Toy Story, gdyż w 2000 roku swoją premierę miał animowany serial pod tytułem Buzz Astral z Gwiezdnej Bazy. Gdy Buzz wkłada w kokpit statku system Iwan, czyli autopilota, głos jest niewyraźny. Wyjmuje on urządzenie i chucha w nie, jakby chciał zdmuchnąć kurz. Jest to nawiązanie do Nintendo Entertainment System, w przypadku którego gracze stosowali podobne sztuczki, aby kasety do gier zaczęły poprawnie działać. Jest to ukłon w stronę lat 90., kiedy to film miał rzekomo powstać, a Andy go oglądać. Dodatkowo, co ciekawe, Iwan czytany od tyłu to Navi, co nawiązuje do przeznaczenia autopilota jako systemu nawigacyjnego. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że moja analiza przypadła Wam do gustu. Czy dostrzegliście jeszcze jakieś nawiązania do klasyków kina science fiction albo innych animacji Disneya czy też Pixara? I jak Wam podobał się film opowiadający o przygodach Buzza Astrala? Pozdrawiam wszystkich subskrybentów, tych, którzy zostawiają łapki w górę i komentują, za co bardzo Wam dziękuję. A jeśli podoba Wam się to, co robię, to serdecznie zachęcam do wsparcia mnie na Patronite. Link znajdziecie w opisie i do usłyszenia.
I oczywiście ciekawostka dla prawdziwych fanów animacji. Ostateczne imię Buzza Astrala zostało zainspirowane pseudonimem amerykańskiego astronauty wchodzącego w skład załogi Apollo 11, Edwina Buzza Aldrina, drugiego człowieka na Księżycu.